Cześć kochani ogrodnicy! Z tej strony Laura Szymanska, witam Was na moim kanale o roślinach, ogrodnictwie i pięknych ogrodach. Jeśli kochacie zieleń i szukacie inspiracji do swojego ogrodu, koniecznie subskrybujcie mój kanał, aby nie przegapić żadnych porad ani nowinek. A teraz zapraszam do dzisiejszego odcinka, w którym opowiem Wam o
Sekrety obfitych zbiorów i przepisy na pyszne dania. Po wybraniu odmiany należy kupić zdrowe sadzonki z rozwiniętym systemem korzeniowym o wysokości pięćdziesiąt do stu dwudziestu centymetrów. Większe są trudniejsze do ukorzenienia. Odległość między krzewami zależy od odmiany, zero przecinek osiem do dwa metry. Jeśli roślina ma otwarty system korzeniowy, namocz ją w wodzie. Możesz trzymać ją w stymulatorze wzrostu korzeni zgodnie z instrukcją użycia środka ukorzeniającego. W takim przypadku korzenie są prostowane przez potrząsanie rośliną w dołku podczas sadzenia. Jeśli system korzeniowy jest zamknięty, głóg przesadza się ze śpiączką ziemną. Po posadzeniu roślina jest podlewana, a gleba wokół niej jest ściółkowana. Pielęgnacja roślin, jak nawozić i przycinać głóg. Przez pierwsze dwa do trzech lat krzew nie jest przycinany, z wyjątkiem przycinania gałęzi uszkodzonych lub dotkniętych chorobą. Kiedy przycinać głóg? Wiosną czy jesienią nie ma różnicy. Należy przycinać gałęzie, które wychodzą poza granice żywopłotu. Formowanie korony głogu trwa w miesiącach letnich. Krzew należy nawozić wiosną, nawozem azotowym, jesienią, nawozem fosforowo-potasowym. Aby uzyskać żywopłot kratowy, projektanci zalecają wykonanie tak zwanego pniaka. Sadzonki przywiązuje się do podpory co trzydzieści do czterdziestu pięciu centymetrów. Pień przycina się do wysokości około jeden metr. Należy pozostawić najsilniejsze pędy rosnące pionowo. Gałęzie krzyżuje się co roku, tworząc kratownice. W miejscach, gdzie się krzyżują, usuwamy korę, krzyżujemy gałęzie, smarujemy lakierem ogrodowym i naciągamy bandaże, taśmę klejącą. Po fuzji bandaż jest usuwany. W czasie suszy krzew jest podlewany rzadko, ale obficie, co dziesięć do dwunastu dni, częściej nie warto.